Chodź, pokażę Ci, jak za piętnaście tysięcy złotych zrobiliśmy auto, które jest tak nudne, że flaki z olejem wydają się przy nim niesamowicie interesujące. Gdy kupujesz kilkuletnie auto, które zębem czasu zostało nadgryzione niczym kawałek batonika, które wybłagało płaczące dziecko w sklepie, a później stwierdziło, że jednak mu nie smakuje, a ślady po kamieniach wymacałby nawet niewidomy przy pomocy kija, będąc odpowiedzialnym użytkownikiem Skody, którą chcesz jeździć kilka lat, musisz wiedzieć jedno.
Muszą być bezpieczniki, tak żeby nie doszło do, do skrajności.
Musi być zabezpieczenie, żeby nie doszło do... Nieważne. Po tygodniowej pracy nad Skodą i doprowadzeniu jej do ciut lepszego stanu możemy przeczytać komentarz, że taka kwota wzbudza śmiech, napisany przez Kasztana, który zastanawiał się, czym jest rium, gdy usłyszał słowo kuratorium.
Daj temu poleżeć, niech odpoczywa chwilę, nie bądź chuj, obserwuj. To bardzo będzie miłe, powierzchnia musi być silna, a serce gorące. Za kasę podaruję tobie auto lśniące.